Heniek! Heniek!
Kaiser. Z odrobiną szacunku, panowie.
Falisty. Gruby. Maksymalnie paprykowy. Poszukiwany przez wszystkich. Lay's Max. Maksymalnie gruby chips. Tylko teraz za małą paczkę Lay's Max zapłacisz osiemdziesiąt groszy, a za średnią dwa złote trzydzieści groszy.
Okrutne morderstwo na małej karaibskiej wyspie. Czy zbrodnia miała tło polityczne? Denzel Washington.
Jesteś zabójcą? Przysłał cię obcy rząd?
Były agent F B I rozpoczyna śledztwo.
Niech ktoś wezwie policję. Stracę pracę, raczej głowę.
Wspaniały Queen. Dziś o dwudziestej trzydzieści. Gorące plaże, skąpe stroje i Catherine Oxenberg.
Ile płacicie?
Hawaje to magiczne miejsce. Tu wszystkie dziewczyny są piękne. Agencja reklamowa organizuje konkurs na najlepszy strój kąpielowy. Dla modelek to ciężka praca, ale i wspaniała, egzotyczna przygoda. Dziewczyny w bikini. Jutro o dwudziestej trzydzieści.
Dowiedz się, gdzie jest Esperanza.
Intrygi i kłótnie.
Czy mój ojciec kazał zabić Eduarda Moraimę?
Uwodzenie i podstępne plany.
Mój ojciec jest zdolny do wszystkiego. Przyszedłem do Esperanzy. Tak bardzo cię potrzebuję. Nie zabiłam Lala. Nie udowodnicie mi tego.
Serial Nigdy cię nie zapomnę.
Wypuśćcie mnie.
Zaraz po maratonie uśmiechu.
Producent kawy Jacobs Merido zaprasza na film.